Siemanko, siemanko, z tej strony gryfciu, witam cię w kolejnym odcinku z Warface'a. Słuchajcie, wbiłem 26 poziom, więc mamy dostęp do konkretniejszych pokoi, no bo tak naprawdę, tak jak pisaliście, najczęściej to im wyższy macie level, tym większy priorytet, tym więcej graczy, tym lepsze serwery, etc., etc., etc. Więc wbiłem, wziąłem się i wbiłem, no i odblokowaliśmy tym też sposobem rozgrywki rankingowe, do których na pewno sobie przejdziemy. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, typowe PvP, troszeczkę się rozgrzać, postrzelać, zobaczyć, jaki jest poziom w ogóle na tych nowych lobby. No i co? Ruszamy, nie? Jesteśmy, słuchajcie, w rundzie. No już troszeczkę chłopaki grają, troszeczkę chłopaki grają. A co chciałem wam powiedzieć, to to, że długo nie było Warface'a, co? Ja myślę, że z półtora miesiąca nie było. Kurde, no już tak czułem po sobie, że to już jest ten moment, to już jest ten moment, żeby zagrać. No i jesteśmy. Kurna, jaki smoke pomarańczowy. I jeśli chodzi o levele, no to w sumie nie ma jakichś strasznie dużych tutaj. Nie wydaje mi się, żeby była... O kurna! Dobra, dałem się porobić. Nie spodziewałem się, żeby była aż tak duża różnica. No i w sumie nie ma aż tak dużej różnicy, bo na tamtych lobby jak graliśmy, to też się zdarzały setne levele, więc nie wiem, jak to działa finalnie z tymi levelami i z ich dostosowaniem finalnie, no ale dobra. No ale dobra, troszeczkę broni mi powygasało przez to, że mnie tyle nie było. O nie, z drugiej strony! No na ten moment nie wygląda to lobby na jakieś dużo trudniejsze od tego wcześniejszego, szczerze mówiąc. No ale może to tylko chwilowe, poczekajcie, no rozgrzejemy się, pogramy, zobaczymy. Bo póki co to bardzo dawno nie grałem w Warface'a. I tak jeszcze troszeczkę, no widać, widać po mnie to drewniaństwo, nie? Widać, widać, tym bardziej, że ostatnio znowu wróciłem do Apexa, troszeczkę więcej w niego gram. No Apex jest bardziej dynamiczny, w sensie movement jest bardziej dynamiczny w Apexie. No i później wychodzi tak, że się próbuje rzucać i kucać jednocześnie, a w tej grze to nie do końca działa. O kurwa! A ja już tu byłem! A Jezus, jak ja bardzo tej mapy nie znam, nie? Jak ja bardzo tej mapy nie znam. Ale ogólnie, kurna, wydaje mi się, że... Nie wiem, no mam takie odczucie, że nie ma jakiegoś dużo wyższego levelu, szczerze. No gdzie ty jesteś, gościu? Kurna, jak się chowają w tym smoku. Oj. Dostałem tam pół łbie, ale za słabo. Oj, kurna! No i znowu ten Jotina mnie tu dojeżdża, no kurka. Dobra, trzeba z nim zrobić porządek, słuchajcie. Jak tu te granaty? Tam chyba by trzeba było. O Jezus. O Jezus.
Ale kasztaniarstwo strzelam. Oj, no nie, kurwa z shotgunem, no. Ale trzeba, nie wiem, wygracie też z shotgunami, jak gracie na Sekubie? Przecież to jest taki low pipi. No to wiadomo, że na tym, z shotgunem będziecie mieć dużo większe szanse, no bo jakby shotgun zabija mimo wszystko na hita, nie? Czy tam na dwa hity, no ale jakby wiecie, o co chodzi. No tu nikogo nie było, to ja się odwracam, idę tu. Dobra. Oj! Kurna, no i znowu mnie ten Jotina, no. <laughs> Chłop jest moim nemezisem, nie? Ewidentnie chłop jest moim nemezisem. Dajcie w ogóle znać, bo jestem ciekaw, jakie macie levele w Warface'ie. Czy macie dużo, dużo wyższe ode mnie? Podejrzewam, że na pewno. Kurwa mać. Ale nie, no mówię serio, no ja nie widzę tutaj aż tak dużej różnicy poziomów, żeby powiedzieć, że nie wiadomo co. Ostatni raz jak grałem w sumie w Warface'a, to też... Kurna, no i ja... Kaszanę taką grałem, że masakra. To też grałem na innej myszce, jeśli dobrze pamiętam. No tak mi się wydaje, że tego rivala, którego mam teraz, to jego troszeczkę później kupiłem. Kurna! No bo ja go chyba mam tak z miesiąc z groszem. Coś tak mi świta. Ale już nie jestem pewien, bo to ten czas tak szybko leci, nie? Ten czas tak szybko leci, że to jest chwila, moment, kurwa mać. No i znowu Jotina, no. Znaczy i tak chyba... Czekaj, my jesteśmy... A nie, my jesteśmy czerwonymi, to my nie wygrywamy. To przypał jest trochę. To jest trochę przypał, tak szczerze. Kurna, no. No co za... Kurna gnój! No nie, no dobra, tego się nie spodziewałem, no. Też nie mamy chyba zbyt dobrego teamu, tak... Tak coś odczuwam. Lekuteńko. Chociaż nie jest on dramatyczny. Ale we dwójkę żeśmy... We dwójkę rzuciliśmy Claymora w to samo miejsce, nie? Jak jakieś kasztany. Dobra, tu są nie nasi. Kurno. Ej, Claymore! No muszę uważać, nie? Muszę uważać, bo... Ej, kurwa, jaki on ma Kevlar? Co jest? Ty, ile ja w niego wpakowałem? Jakie tu teraz kevlary są najlepsze? W sensie, ile tutaj maksymalnie HP można mieć tak relatywnie, nie? No bo wiecie, to zależy od damage'a zadawanego. Bo jestem ciekaw, ty, ile ja mu wpakowałem, a ile on realnie dostał? Przecież jakbym go nie dotknął w ogóle.
No kurwa! Ach, jeszcze granatem mnie dupli. Dawaj, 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 nie ma czasu, nie ma czasu. Jak ja mam KD? 13, 14. No to dobra, no nie jest źle, no na 1-0 idziemy. Jak na pierwszy mecz na wyższym tym, na wyższych levelach, to wydaje mi się, że jest git. Tym bardziej, że tu wszyscy mają wypasione bronie, nie? Wypasione bronie i kurwa duże levele, no. No, co? Ej, jak on mnie niby tutaj zabił? Przecież ja... What the fuck w ogóle? What? Ej, ale nie wiem. Nie rozumiem, co tu się stało. Kurwa! Beretta PMX, no. Dobra, biją nas teraz jak bambików, nie? Ej, ale serio, no biją nas fest. Łapcie granat. Kurwa! No co za gnój z tą Berettą. Co za gnój, ale w ogóle najlepsze jest to, że on wyjeżdża i on one-hituje, nie? Dobra, łap tam granat na ryjec. No nikogo nie zabiło, trudno. Dobra, ten jest twardy jak diabeł. O nie, wjechałem pod nogi i tak dałem się zrobić, no. Dobra, tak wracając, ewidentnie mamy słaby team, nie? Ale ja też gram jak gówno, no to jest... Oh. Ale umówmy się, no jak na pierwszy raz... Jak na pierwszy raz na nowych rangach, to chyba nie jest tak tragicznie, nie? Trzeci jestem u nas w teamie. Trzeci jestem u nas w teamie, no... Bywało lepiej, wiadomo. Bywało lepiej. No ale cóż, zobaczymy, jak w następnej nam pójdzie. No i jesteśmy, słuchajcie, ale fakt mieliście rację, kurna, bo tak jak wcześniej mi szukało tego meczu, no ja tak stawiam, że nie wiem, średnio około 3 minut. Tak teraz średnio minuta. Minuta z groszem. Także no, kurna, ale dostałem heada. Bożu, ale mnie stapował. Tego się nie spodziewałem. Dobra, tu będą na pewno. Panowie tam sobie czekają. Wow, wow, kolego, ale tak się nie bawimy. Co to za stanie za murkiem? Dobra, giniemy. Dobrze jest. Oj, kurwa, no i znowu od tego Florina. Nie od Florina. Ale znowu ze snajperki dostałem. Czyli to ludzie grają tutaj snajperkami, tak na C-kubie, w sensie na deathmatchach? Biegają sobie po prostu i ten? I no-scopują? Wy też tak gracie?
Tak z ciekawości pytam, bo jakby nie wiem, jaki to ma sens. W sensie może ma. Ale to zbyt bambikiem jestem w tej grze, żeby takie rzeczy wiedzieć. Dobra. Na spokojnie, panowie i panie, na spokojnie. Będzie dobrze. Będziecie państwo zawodoleni. Witam panią. I pana też. Dobra, te deathmatche drużynowe łatwiejsze. Może ja bym sobie na szybko pancerzyk odnowił. Oj, kurwa. Czy ten Claymore mi wybuchł pod dupą? Super sprawa. Dobra. Nie wiem, co tu się dzieje, jak coś. Dobra. Ziomeczek na spokojnie. Kurwa, Claymore był. O nie, on miał jeszcze tego. O Jezus. On miał jeszcze immunitet po odrodzeniu. Kurna. A tak dobrze szło. No ale i tak jest 11-3, to jest not bad. Zdecydowanie not bad. Ale granacik leci. No kto mnie... O kurwa. Dobra, tam go nie widziałem. Tam go nie widziałem, ale dobrze, że ten gamoń drugi wbiegł w tego Claymora, do którego tamten strzelał. To jest mistrzowie po prostu, nie? No ale ty, gin, co ty robisz? No, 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 panie kolego. Dobra. Biegnie. Tak myślałem, jeszcze jeden biegnie. Mam cię, kurwa. No nie, ona mnie ma, to ona mnie ma. Kurwa, ale tak, jak dobrze szło, nie? Jak wyczułem w ogóle, że ona tam będzie, bo nie słyszałem jak coś. Bo to nie było tak, że słyszałem, nie słyszałem. To było tylko i wyłącznie na wyczucie. Dobra, ten zdech też. Tu kogoś mamy. Nie wiem, czy w smoku nie siedzi czasami. Siemano, o kurwa! Co to był za head? Co to był za pojebany headshot? No gin, gin, gin. Dobra. 5 mamy. Siemano. Dobra, 6. Do 10 bym chciał dolecieć. Ale nie wiem, czy to jest możliwe. Chociaż póki co idzie dobrze. Dobra, jest 8. 9.
10. Dobra, do 12. 11. Kurwa, jest problem. 12. Kurwa, plecy. No nie, no nie, no nie. Jakbym miał ammo jeszcze w tym wektorze, to może. Dobra, 12 trzeba pobić, słuchajcie. Było... No nie, dobra, koniec. Ale wygraliśmy. Wygraliśmy. 28 do 6. Ty, to naprawdę ładne KD wyszło z tego. Naprawdę ładne KD wyszło z tego. Jestem zadowolony, muszę przyznać. Muszę przyznać, że jestem zadowolony. No, ale te deathmatche drużynowe, kurna, idą mi dobrze. Te deathmatche drużynowe idą mi dobrze nawet, muszę przyznać. Przynajmniej na tych małych mapkach, nie? Na tych dużych to już jest tak średnio. KD prawie 5. Więc no, myślę, że spoko. Szkoda, że tylko nie było 8 na 8. Bo ta mapa mogłaby oddać, nie? Bo ona była naprawdę przyjemna. Ona była naprawdę przyjemna. Nie za duża, nie za mała. O, Battle Pass prawie wbiłem pierwszy poziom, proszę bardzo. Nice. O, jest 27 nawet już dobiłem. Proszę was bardzo, proszę was bardzo. Natomiast słuchajcie, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. O Jezus, żebym się poplątał. Zostawcie jakiś komentarz. Jeśli nie subujecie jeszcze tego kanału, to go zasubskrybujcie. No i co? No i do zobaczenia na następnych odcinkach. Na razie, no i cześć!